O, widzę, że się ktoś nudzi. Dajcie mi pięć minut. Dosłownie na szybkie dwadzieścia wleciałam, ale pięć minut, zbierzcie się, za chwilę pogadamy. Mam nadzieję, że wszyscy wzięliście prochy, antydepresanty. Kaprim, witam, Paula, Madzia, Kapibara, Bogusia, Stanisław, Mewa, Justin, Ksio, Betinka, Jola, Leśny Duch, Krystyna Wasilewska, Beatka Damus, Myszka Szara, witam Cię kochanie, Ewelinka, Shadow, Katarzyna, Justin, Urszulka, no, Rafi, wszyscy, wszyscy, witam Was serdecznie. Ja na chwilę, w sumie skończyłam dzisiaj wcześniej, miałam trochę pracy, musiałam porozwozić jeszcze rzeczy mm, i tyle, ale mamy chwilę, to pogadamy. Mam nadzieję, że wszyscy w pozytywnych nastrojach, uśmiechnięci. I moja depresja nie udziela się nikomu. Witam Cię, Ines. <laughs> A muzyka Was nie przytłacza, bo jak coś, to może zmienię, nie? <laughs> Danusia, witam Cię. Dajcie mi dwie minutki i za chwilę jestem.
Sekunda. Boże, zimno wieje. Angielska pogoda typowa. E, Znaczy, mm, ty, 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 ty. Kasia Mocz witałam, Justin Capibara, mm, Ewa, y, Ines, Agata, Inka Leśny Duch, Honoratka Hogatka, witam Ksio również, Jola Ko, Madzia, czekajcie, ściszę, bo was nie słyszę. <laughs> Jak tam dzisiaj dzień wam minął? Poniedziałek. Mam nadzieję, że pozytywnie, wszyscy uśmiechnięci. Ja najgorszy ten y, sort patologiczny. <laughs> Mówię wam dobry wieczór. Oj, naśmiałam ja się dzisiaj, naśmiałam. Urszulka, witam cię. A, ojej, dobra, później odpiszę. Słuchaliście? Rano i później? <laughs> Tyle się dzieje, tyle się dzieje. Mam nadzieję, że już niedługo, już niedługo odwrócę kamerę i będziemy mogli się normalnie pobawić, pośmiać. Żeby temu y, panu w czerwonej koszulce, co tak podkreśla i w gaciach dzisiaj latał na live'ie porannym, zagrać trochę na nosie, ale damy radę. Oj, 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 oj. Oj, Justin, co było rano? Było moje zdjęcie, yy, diagnoza mojej choroby. Mam depresję, biorę antydepresanty, słucham muzyki, bo, bo na pewno mam depresję, bo słucham spokojnej muzyki. Oczywiście ym, jestem patologiczną y, tą e, sponsorką i tak dalej, czyli wszystko po staremu, <laughs> dzień jak co dzień. No nie ma live'a porannego, a czego wy się spodziewaliście, że będzie? W życiu. Zobaczcie z ostatniego tygodnia, ile live'ów pozostawił. Ale jak ktoś coś potrzebuje, dawajcie znać, damy radę. W kupie siła, mamy moc. Także wiecie. Y, Jeszcze chyba Kapibara nie pojechał po Monice, y, bo nie zdążył do końca, ale już jej fajki wyrzucił. <laughs> O. Pudełkiem od kamerki i kamerką. Tak, tak, tak. Chwalił się, chwalił się. Niech się chwali. Dla syna jacuzzi będzie kupował. No wiecie, chłop zarobiony dzisiaj z YouTube'a wypłaty wpadły, to niech się cieszy, niech się cieszy. Boże, sto czternaście osób? Serio? Chyba komuś za szybko się live skończył i przyszli wszyscy tutaj. Jak komuś zimno, to kawkę, herbatkę mogę podać. Mam bułki z tym, z makiem. <laughs> Caprim, nie oceniam. Naprawdę, uwierzcie mi, ale nikt nie będzie mnie wyzywał tylko dlatego i pokazywał, że ma kiepski dzień i ktoś mu próbuje pokazać y, jego kłamstwa. Olga, witam cię. Lid- Lidia jest również, też witam. Dosłownie mam jakieś piętnaście minut i mam parę rzeczy jeszcze do zrobienia, ale już mówię, w wolnej chwili odpalę się, bo nie ma co ukrywać, tęskniłam. Mam nadzieję, że wy też. Witam cię, Dex London, Krysia Schmidt oczywiście, witam cię. Rano Oluś się przewrócił, Kasia go wołała, także nie wiem, co tam się stało. Dobrze, że dba o dzieciaka, bo to tak naprawdę o to chodzi. Dziecko zawsze powinno być zaopiekowane, także... <laughs> L G jest, witam cię również, L G-ku. Niech atakuje, Boże kochany. No przynajmniej mamy, m-, mamy obraz człowieka, nie? <laughs> No mój głos ten, wiecie, ja desperatka z depresją, na prochach, z muzyką. <laughs> Świeczka się pali. Także wiecie, no trzeba uważać. Może wa-, nie warto mnie słuchać w ogóle, bo, bo wiecie, udzieli się wam. <laughs> Ksenoterapia. O Matko Boska. Nie zapomnę jak dziś. Mam nadzieję tylko, że dobrze się bawicie, wyciszycie na chwilę i tyle. Ja myślałam, że dzisiaj ktoś w ogóle od naszych odpala, nie wiem, ale, ale tak naprawdę to nie, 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 nie sprawdzałam nawet. Poniedziałek u mnie zawsze jest bardzo busy. Mała mi, witam cię również. Y, patrząc na zachowanie niektórych ludzi, człowiek jest, to łatwo powiedzieć. No cóż my możemy, Rafi. E, witam Kryminalne Szepty. Dobry wieczór panu. E, no tak właśnie, no. No, c-, c-, ja pewne rzeczy wolę zostawić już bez komentarza. <laughs> Ojej, Paula, mam z makiem i mam z tym, y, z, ojej, mm, z serkiem. Wiecie, jak były kiedyś te y, homog- homogenizowane serki. Ja lubię te bułeczki, mój syn zresztą też, mój brat. O, jest i pan Szpecior. Witamy, witamy. Naprawdę, ja na parę minut y, wpadłam, żeby poprawić humor. Jak ktoś lubi u mnie przy, przebywać. Witamy pan Miloszy jeden dziewięć siedem trzy. O, jakiś nowy gość, ale witamy wszystkich. Dusia, kochana moja, mam nadzieję, że miałaś dzisiaj udany dzień. <laughs> Bogusia jest. Z serkiem, no Paula oczywiście. Ja uwielbiam takie bułki. Dzisiaj robiłam w ogóle dla mojego młodego makaron z mięsem mielonym i z sosem. On uwielbia pomidorowym, takie wiecie, nie spaghetti, tylko makaron rurki. Uff, ja normalnie wciągnę wszystko. <laughs> A, dzisiaj rozpylamy mewa, żeby cię nie skłamać, już ci mówię. Y, jaśmin. Jaśmin. Mam jeszcze, co ja tam mam? Co ja wzięłam? Wanilię jeszcze mam. Cynamon to już tradycyjnie w okresie przedświątecznym wjeżdża, także wiecie, <laughs> moja miłość, dobry wieczór, witamy. A, jaśmin ładnie pachnie. Ja tak naprawdę latem kończy się okres y, bzu i później zaczyna się zapach jaśminu, tylko troszeczkę dla mnie jest za intensywny, taki naturalny, wiecie, kwiat, ale damy radę. E, <laughs> naleśniki Madzia robiłaś. Witam cię, Iwonka Janczyk. Y, Mój młody ma odloty na omlety, kotlety i takie tam rzeczy. Ale no nie, nie jemy fast foodów, żadnych takich, wiecie, kupowanych dań. Czasami wiedzie pizza i tyle. Ale tylko z Domino, bo jest najlepsza. <laughs> E, puścić twój nowy kawałek Katarzyna Mocz. Oczywiście już wchodzę i puszczę. Ja słuchałam ostatnio twojej muzyki. Mam jeszcze jeden kanał, który pozwolił mi puszczać muzykę, także zobaczymy i puścimy, dobra? Ale najpierw będzie Katarzyna Mocz. Katarzyna. Katarzyna. Mm. Kasiu, podaj mi tytuł, bo mi wychodzą... Y, Katarzyna Mocz. Y, podaj mi tytuł, proszę, dobrze? Hej, Brychu. Mam nadzieję, że u ciebie wszystko ok.
Mm, Rafi ma fajną mu- muzę, a Rafi, <clears throat> przepraszam, razem z Katarzyną Mocz, także spokojnie, jeden i drugi kanał można subskrybować. Lutino, witam cię. Troszkę później, najpierw y, y, Ines y, Czarnowic y, z czasem się odezwie, taką mam informację. Rafał, Kamil, witam was. Ym, Kasiu Mocz, jakbyś mogła mi podać y, tytuł ostatniej piosenki Grób Nieznanej Raperki, dobra. Y, Grób Nieznanej Raperki, raperki. Leci. Oczywiście łapka poszła. Eee, Martusia.
Kasia. Chciałam tylko być dobra. Chciałam tylko przekazać prawdę prosto w oczy. Tak jak patrzę.
<laughs>
Myślałam, że dam sobie radę, że świat zrozumie moje
A, <clears throat> a dla mnie, Dusia, nie, dla mnie prasowanie to jest taki relaks. Ja po prostu uwielbiam, ja uwielbiam.
puste zasady. Wiem, że sama nią
No ale ja mam y, te żelazko, te fala, wiesz, y,
Mimo że
steamer. Tam nic nie muszę robić, tylko mogę prasować firankę, za chwilę wełnę, za chwilę jedwab, za chwilę, nie wiem, cokolwiek. Automatycznie. No kosztowało trochę, ale mega, mega robotę robi. Także wiecie. <laughs>
Kasia. Chciałam tylko być dobra, chciałam tylko przekazać prawdę prosto w oczy, tak jak patrzę. Myślałam, że dam sobie radę, że świat zrozumie moje balady, ale to były tylko puste zasady.
Mam właśnie z bazą, tak, no. Nie będę tu mówić co i jak i ile, ale robi mi robotę.
Moje przemyślenia zrozumiała tylko pustka.
Zwróciło mi się te żelazko praktycznie w tydzień.
Nie wiedziałam, czemu ludzie nie szukają sensu, dlaczego wolą wierzyć w to, że się nie zmienią bez weekendów tych kłamstw.
<laughs> Jezus Chrystus, witam cię oczywiście.
Dlaczego ciągle słuchają głosu większości, skoro mają własne gardła i drogę do wolności. Kiedyś byłam taka sama, wszystko jedno, kto rządzi, kto mówi mi, co robić, ten zawsze błądził.
E,
Zawsze najtrudniej jest zaczynać od siebie, a przecież tylko sobą można zmienić to, co w niebie i na ziemi.
czekajcie.
Ziomek, mogłam być na szczycie, tylko po co?
Kolega, który tu jest i wie, <clears throat> niech mi podeśle na D C yy, ojej, link do muzy. Tej fajnej też również. <laughs> No koszule są <clears throat> ciężkie do prasowania, ale ja mam taki specja- taką specjalną nakładkę na deskę, także leci jak ta lala. Czysta przyjemność. <laughs> Eee,
Ja, Kasia, potrafię najlepiej.
siedem barów. Czekajcie, aż zobaczę, bo mam tutaj niedaleko.
Przy mikrofonie zawsze łatwo być człowiekiem. Wychodząc na ulicę, byłam niewidzialna, przecież tak wiele siebie dałam.
Tak. Moje żelazko daje siedem barów.
Historia
Naprawdę ja jak zaczynam prasować, ja się czuję, jak wiecie, taka kancia na włościach.
pisane myśli, jak chciałam coś od siebie dać, nie goniłam za hajsem, który
<laughs> O, Rafi, super!
czy tego właśnie pragniemy najbardziej?
Ja naprawdę uwielbiam. Prasowanie dla mnie to jest relaks psychiczny. Wrzucam sobie coś tam na słuchawkach, stoję, prasuję i po prostu <laughs> naprawdę lubię.
Pół życia, ironia, mowa końcowa.
Czy pojawił się mój kolega na Discordzie i...
Co w sercach umiera.
Dobra, zaraz zobaczymy.
Wiem, że sama zapali świeczkę, dziękując mi za te myśli, powie kilka słów, mimo że znajomi dziś nie przyszli.
Eee,
Bo ludzie tacy jak ja istnieją do dzisiaj, dziękuję za teksty, których nikt nie usłyszał.
dajcie mi minutę.
Jo, ja, Kasia, wylewałam duszę na bit, a świat pozostał głuchy pełen hipokryzji.
Wy sobie tam piszcie, piszcie, a ja zerknę. Dobra.
Część mnie, mojej walki, mojej krwi, tylko puste linijki, puste sny.
Eee,
Mówili
puszczę wam za chwilę kolejną nutę i,
autentyczna i silna, zostawiłam
i jest mega, słuchajcie. <laughs> To znaczy, Dex, nie wiem, czy z Besztana, ale coś tam było nie tak.
marzenia o scenie na zawsze nie
Pani Monika Wróblewska do nas zawitała. Witamy panią.
stróż, zapłaczę nad tym grobem, słuchając
<laughs> Oj, dzieci to potrafią. Naprawdę potrafią.
teraz tylko wiatr nuci jej refreny ponury. To ja,
Dobra, czekam na linka do kanału, gdzie jest Supermuza i zaraz wam puszczę Supermuzę.
wiem, że sama nią stróż, zapali świeczkę, dziękując mi za te myśli, powie kilka słów, mimo że znajomi dziś nie przyszli. Bo ludzie tacy jak ja istnieją do dzisiaj. Dziękuję za teksty, których nikt nie usłyszał.
Dobra. Leci kolejna nuta, słuchajcie. Mam nadzieję, że się po- podobać będzie. <laughs> Brychu, u mnie jeszcze nie, aczkolwiek w zeszłym tygodniu spadł śnieg, a później szybko deszcz i no i tak wyszło, że nie było śniegu. Był może pół godziny. <laughs> No jest Brychu gitar, nazywa się Kasia Mocz. Można śmiało, można śmiało mm, zasubskrybować. Jest Rafi.
Mówiłam, że nic nas nie złamie, że miłość przetrwa każdy Mrok. A dziś w pustym pokoju szukam twoich śladów wśród starych nut.
A tu jest kolejna stronka z muzyką, którą możemy tak naprawdę puścić, bo mam pozwolenie.
Gdzieś z oddali, a ja tonę w tych wspomnieniach,
E, także jest Dead Scream. Jest mega muza, naprawdę. Naprawdę jest super muza.
Miało trwać, a zgasło bezpowrotnie.
Mewa minus dziewięć? No co ty mówisz? <laughs> W połowie Anglii już by były zamknięte te, mm, jak to się nazywa, yy, zakłady pracy.
Najpiękniejsze, których nie zdążyłam ci już wyszeptać. Zostały tylko łzy, ciche i zimne,
Eee, <laughs> no to wam współczuję, naprawdę, masakra. To dużo tego śniegu musiało spaść w Polsce. Rafi, za chwilę, za moment. <laughs> Ja tutaj mam listę oczekujących na puszczenie muzyki, także na miękko.
Gwiazdy płoną jak
Dobra, za y, pięć minut będę musiała skończyć, najwyżej później się odpalę, ale muszę podjechać, odebrać osobę z, mm, z przystanku, od nas z pociągu, także dosłownie pięć minut. A później będziemy puszczali, co się da, co byście chcieli. Mam nadzieję, że będzie się podobać. Maciejka, witam cię. <laughs> Szpecior, proszę cię. <clears throat> O, coś mi w gardle stanęło. <laughs> Dobra, trzy minuty. Już dostałam wiadomość, że będę musiała wyjeżdżać, bo przyjeżdżają do mnie. <laughs> Kłaczek. Oj, oj, oj. Dobra, sto dwadzieścia osiem osób. Słuchajcie, gdzieś za jakieś pół godziny do godziny powinnam się odpalić jeszcze na chwilę. Jeszcze raz, a później będzie już dobrze. Ym, ale muszę jechać, bo no muszę odebrać osobę. Zdzisława, witam cię. Gołąb również witam. Dobra, widzimy się za, myślę, czterdzieści minut, zanim dojadę. Wrócę. No, do godziny. Może być? Mam nadzieję, że poczekacie na mnie. Także widzimy się za godzinkę. Papatki.
Której nie zdołał ocalić.